Czwarty etap przebudowy dostawczaka na kampervana. Projektowanie wnętrza, czyli zaczynamy robić coś, co widać. Izolacja i instalacja elektryczna wymagały dużo pracy, jednak wydawało się, że stoimy w miejscu. Projektowanie zaczęliśmy od szkiców zabudowy. Rozrysowałam to, co chcieliśmy uzyskać. Żeby zobaczyć, ile mamy miejsca, położyliśmy na podłodze papier pakowy i zaznaczyliśmy wszystkie urządzenia. Gdy plan był gotowy, zabraliśmy się do pracy. Przygotowaliśmy boazerię, ale żeby nadać jej idealny kolor, musiałam zrobić kilka prób, które kończyły się zdzieraniem farby. Nawdychałam się rozpuszczalnika, ale ostatecznie jest kremowa biel.
Dachy przymocowaliśmy listewki za pomocą wkrętów do metalu. Do tak przygotowanego stelaża przykręcaliśmy już boazerię. Położyliśmy ją na sufit i widoczne części ścian. Skonstruowaliśmy schodek przy drzwiach przesuwnych. Zabezpieczyliśmy go kilkoma warstwami parkietolaku. Zdjęliśmy boczki z drzwi i przemalowaliśmy plastiki na brązowy i beżowy. Zrobiliśmy dziurę z boku samochodu na specjalny wlew do zbiornika wody. W dachu też powstała kolejna dziura. Tym razem potrzebna do zamontowania wentylatora.
A w kolejnej części pokażemy, jak powstawały meble.